Dzień dobry, witajcie. Mamy 6:36. My już nie śpimy od 6:00, byliśmy na spacerku. <coughs> Piję gotowaną wodę z solą himalajską, ze szczyptą z soli himalajskiej. Już jest teraz mniej śniegu na dworze, ale roztopy są i troszkę ślisko, no ale od rana nie. Idę się ogarniać, myć buzię, pielęgnować twarz, ubierać i w drogę. Dobra. Nawet chciało mi się umalować. Wzięłam z takiego luźnego koka, zrobiłam, żeby włosy mi się nie plątały, bo jak zakładam czapkę, to będzie liść przeszkadzał. O, może tak i byśmy troszkę odwrócili. No będziecie mieć trochę liścia w tle. Lubię ten kombinezon, słuchajcie, pod spodem i do tego właśnie to Zakopanego ten komplet. O. Zima nam nie groźna dzięki temu. Ale mi się pić chce. Już kończę nawet wodę przygotowaną. Okulary. Ważna rzecz tej podróży. Nauszniki. Nie wiem, czy sobie nie wziąć, słuchajcie, zamiast czapki, to gesa. Tylko chyba najpierw czapka. Lubię te nauszniki, żeby mi nie wiało w uszy. O, w ten sposób. Dobra, teraz Miunia. Stój. Jedziemy na wycieczkę. Weźmiemy misia w teczkę. A misiu fiku miku. I narobił w teczkę siku. Chodź tutaj, bo nie wiem, gdzie kamera jest, a tu podejrzewam, że jest. Jeszcze rękawiczki. Spsikamy się i w drogę. Tak? Wydaje mi się, że mam wszystko. Będę chciała w kawiarni zmontować Wam vloga, może się uda coś fajnego. Zamówiłam sobie znowu fajną rzecz, ale taką przydatną do pracy. Ale tak, przyjdzie Wam pokażę. Dzisiaj Lancome. O, tu. Lancome. Ale bym piła wodę cały czas, nie? Dobra. Tak, misiu. Klucze.
Smyczka może tu. Tym razem wzięłam smaczki. Pani prosiła ostatnio, że proszę wziąć smaczki. Zawsze jest jakaś metoda na pieska, nie? Dobra. Łyk tutaj. Torba. O, Misia już zadowolona, bo wie, że jedzie, tak? O. I my gotowe. Uciekamy. Mijunia, słuchajcie, podróżnik jest z przodu. Super nam się sprawdza ten transporterek. Okej. O. My już, słuchajcie, dojechaliśmy. Nie było tak źle. W tych godzinach, co powiem Wam, że no wiadomo, korki są jak to w Łodzi, ale tutaj się martwiłam o miejsce parkingowe, to spokojnie. Także <laughs> zawsze mnie to stresuje po ostatniej sytuacji. Zawsze. Ostatnim razem tak się zdarzyło, że to była czysta masakra. I następnym razem mówię, Boże, jak to będzie. A teraz krótki spacerek z Miusią i idziemy do Gromera. No i jesteśmy. Chodź, idziemy. Chodź, chodź. Chodź. Mija. No chodź. <laughs> Chodź, chodź, nie bój się. Chodź, pamiętasz? Chodź. Dzień dobry. Dobra, Mija oddana, idziemy do koleżanek na kafę.
No dobrze, idziemy po Miję. Podobno już jest gotowa. Dzień dobry. Cześć, kochanie moje, jak tam? Jak tam, Jeziu, kochany? Chodź, no chodź, przytul się. Dobrze, nawet dobrze, że jest troszkę może dłuższa, bo jeszcze nie jest tak ciepło, nie?
Tak, i mała troszeczkę kołtunków.
No.
No, to wyczesała.
Pod paszkami ciężko, nie?
Tak, to від тої одежі.
A ty pięknie pachniesz. Moje skarbeńki, dobrze.
Та, або, przepraszam, a czy mogę resztu blikiem?
No. Jasne, tak.
To też buksy, tak?
Tak, tak.
Aha, to dobrze, to zaraz.
Dobra. Ale jesteś śliczna, mój ty bąbelku. Smyczka. Oj, poczekaj. No, jak tam, damo ty moja? Do widzenia. No, chodź, idziemy. No, piękna jesteś, tak. Chodź tutaj, Mija. Moja dama mała. Ale słuchajcie, się piękna pogoda zrobiła, świeci słońce. Ślicznie. A mnie głowa rozbolała aż z tego montowania, bo jeden taki moment był, że musiałam Kamila zakryć. I dobra, ale dam sobie radę, vlog zmontowany, także będziecie mieć na czwartek. To najważniejsze. Idziemy do samochodu, krótki spacerek, jedziemy do domciu. Jest dobra godzina, bo jest przed 11. Tak, także fantastycznie. Tak, na zdrówko, moja dama.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy w domku. Mija sobie je, a my mamy bardzo fajne dwie paczuszki do rozpakowania. Wczoraj, słuchajcie, bo jeszcze wodę potrzebuję, bo kawa to nie wszystko. Nie ma tak, ma się wodę. O, vlog się właśnie wziął, eksportował, więc na wieczór będzie. Później go wrzucę. Albo teraz? Może teraz. Dobra, już. Wczoraj, słuchajcie, te dwie paczki. Jedną, jak mi się wyrobiła do 21, to na następny dzień, a drugą zamówiłam chyba koło 22, bo nie byłam pewna, jaki model i tak dalej. No i co, z jedną się wyrobiłam do 21, właśnie drugą koło 22 i odebrałam je lekko po 11 były. Ja Wam mówiłam, że w poprzednim vlogu, że mam dużo takich rzeczy organizacyjnych, nazwijmy, ktoś by powiedział głupot, ale bardzo ważnych do prowadzenia firmy, żeby, wiecie, przypilnować, dopieścić, żeby były na czas i tak dalej. Zaczyna mi się niektórych rzeczy robić coraz więcej i chciałabym mieć to, coś się pokazać? No chodź. Jakoś chciałabym mieć to posegregowane. Jest i Miusia. Powiem Wam tak, była kolejna nowa pani i już porobiłam jej zdjęcia, więc już będę wiedziała, o co zwrócić uwagę. Dla mnie troszkę przy wąśkach ma za dużo i tutaj przy oczkach, ale generalnie tą ładną dziewczynką. Tutaj wszystko ładnie, ogonek tułów jest bardzo ładnie, ale na główce mogło być troszkę mniej. Ale co, pojedziemy najwyżej za miesiąc, tak? Pazurki, uszki, wszystko zrobione elegancko. Pojadłam, to pójdę teraz spać. Za godzinkę pójdziemy na spacerek, zanim pojadę, bo Mija, słuchajcie, jest dużą już panną, można powiedzieć. W ogóle w tym miesiącu będzie miała za 10 dni 8 miesięcy. I sama zostaje w domku na jakieś 4-5 godzin, także i nic nie narobi. Ma matę cały czas, ale już każdego dnia widzimy, że jest coraz fajniej. No widać ją, że się robi, wiecie, coraz starsza. Noce przesypia z nami całe, ten kojec zwinęłam, jest w ogóle niepotrzebny, bo z niego, tak wam mówiłam, nie korzystałam. Zobaczymy, jak to będzie w podróżach. A dzięki temu odzyskaliśmy sypialnię. Także takie to zmiany, tak Miusiu? No przy oczkach. Najbardziej przy tych oczkach mi przeszkadza, że pani cię takie smutne oczka przez to wygląda. Ale nic.
I dlatego zdecydowałam się na zakup czegoś, co będzie mi ułatwiało życie prowadzenia firmy i na co dzień różnych też rzeczy, obowiązków. Potrzebowałam coś, co będzie mi służyło do checklisty. Ktoś by mógł powiedzieć, masz laptop, telefon. Ja zaczynam tego nie ogarniać. Na laptopie tworzę dużo różnych projektów, organizacyjnych rzeczy i tak dalej. Na telefonie, jak mam notatnik, to tylko robi mi się warstwa pod warstwą, a ja chciałabym mieć to jakoś posegregowane, ułożone. A druga sprawa jest taka, że my prowadząc lokal, nie, jakby ja sama tego nie prowadzę, jest nas 3 osoby i zobaczę, jak mi się to sprawdzi, to zakupię jeszcze jeden taki, żeby stał cały czas w pracy na taką checklistę, żeby każdy wiedział, co jest do zrobienia, do przypilnowania, bo przed świętami było kilka takich rzeczy, że na przykład mnie już w lokalu nie było, nie pracowałam, a na przykład była inna osoba i były parę rzeczy ważnych, żeby właśnie dopilnować. Były dopilnowane, <laughs> oczywiście, że tak, ale wiecie, fajnie, żeby to po prostu było tak elektronicznie i jak będzie odhaczane, to ja od razu widzę, jestem spokojna, że jest to zrobione. Bo do tej pory drukowałam, gdzieś tam pisałam na kartce, ale to idzie tyle tego papieru w firmach, w ogóle jak się prowadzi, to wiecie, no idzie tego, ja nie chcę tego kumulować jeszcze więcej. Nawet takie rzeczy, no zaraz dowiecie się, co to jest. Sprawdzają się tyle ludzi, którzy studiują, uczą się, zamiast mieć normalne zeszyty, to pewnie się już domyślacie, co to jest. To mają właśnie te urządzenia i to jest po prostu duża oszczędność, wy wiecie, w kartkach, w mazaniu i tak dalej, bo jesteście wszystko w stanie zrobić elektronicznie. Mijunia leży i mnie słucha. Strasznie mi buzi mi zasycha, słuchajcie. Dobra, najpierw może nie tą dużą paczkę, tylko małą. Ze mną odbieraliście. O, pójdzie bez żadnych nożyczek długopisu. Nożyczek noża. A bo to jest jako koperta. Teram, teram, teram. Zdecydowałam się na iPada mini A17 Pro. Tutaj macie dokładny model, jakbyście chcieli wiedzieć, co to jest. Miałam takie takie fajne kartki. Miałam dwa modele na myśli. I zastanawiałam się, nawet mówię, wezmę dwa, żeby już od razu jeden był w firmie. Ale ten drugi model, zrobiłam sobie kartki, bo wzięłam sobie wymiary, wiecie, porobiłam, żeby wiedzieć, co będzie bardziej dla mnie praktyczne, dla mnie na chwilę obecną, na co dzień przyda się. Dlatego To był tej większej wersji iPad. No zaraz go rozpakuję, to będzie bardziej widać, bo tu wiadomo pudełko chodzi. A to jest ta wersja, którą ja teraz zakupiłam. Także no zdecydowanie bardziej poręczny. No ten to bardziej w dwie dłonie, tak właśnie wszędzie opisy były, a ten właśnie jedną rękę. Bo wiecie, nawet chodząc w ciągu domu, czasami jak prowadzicie firmę, to jest tak, że jesteście niby w domu, ale myślicie, tak, co by tu zrobić, jeszcze jakieś pomysły. Potrzebowałam czegoś, że wezmę, szybko dopiszę i mam. I że nie martwię się, bo nieraz zapałam się na tym, nawet w życiu codziennym, czy czegoś nie napisałam, a potem tak żałowałam, kurde, miałam to czy to. Ale dobra, otwieramy. Kurde, nie wiem, czy Was zaraz do baterii nie podłączę, a może zamień otworzę. Idę po baterię. Nie nagrywam tego spokojności. Dobra, mamy to. W ogóle wiecie, że ten zakup robiłam z czatem GPT, bo na początku miałam kupić, jak one się nazywają? Ta rozmowa była bardzo długa. Elektroniczne planery. Pada deszcz, czy mi się wydaje? Planer, po prostu planer miałam kupić, tak? Papierowy tablet, coś w tym stylu. Ale potem jak napisałam <laughs> do czata, że ja potrzebuję coś, co będzie mi komunikacyjnie działać z Maciem i iPhone'em, no to zdecydowanie iPad, bo wiecie, czasami nieróżne są takie sytuacje, że chciałoby się wiedzieć, co tam się dzieje w firmie, to sobie po prostu na telefonie czy na laptopie mogę podglądać i tak samo chciałam z tym, tak, głównie z tymi checklistami. W ogóle iPady mają te różne swoje programy, takie w sensie aplikacje, nawet z Pinteresta możecie ściągnąć, na TikToka jak wchodzicie, to jest pełno różnych, dziewczyny robią takich, wiecie, kalendarzy i tak dalej, planerów. Ale moim zdaniem to mi się tak wydaje, mi się to nie sprawdzi, bo ja potrzebuję też, żeby mieć to w telefonie i w laptopie. I ja prawdopodobnie będę po prostu w Wordzie pracować, czy na przykład pracuję w Excelu, nie? No. Dobra, otwieramy. Przeciągamy tą słynną strzałeczkę. Może jak ja się cieszę. To było, słuchajcie, impuls, bo po prostu już chciałam, że się sama ze sobą gubię, denerwuję, nie? Można troszkę w dół.
W ogóle ChatGPT cały czas polecał mi tą większą wersję, nie pamiętam, jak się nazywał, bo że bardziej czytelna i faktycznie może do firmy będzie to spoko, bo czasami jak różne mam zadania, one są długie, to będzie bardziej czytelne, a na takim mniejszym to jest na zasadzie, wiecie, powiększania, zmniejszania. No zobaczymy, trzeba po prostu poużytkować i będzie wiadomo co i jak. Jutro nie, w piątek ma mi przyjść etui. Nie wiem, czy będę tak do końca zadowolona, pewnie wezmę z Temu lub Sheina, bo nic ciekawego, słuchajcie, na polskim rynku nie widziałam pod niego, także pewnie zdecyduję się na jakiegoś tam z internetu, a na razie, żeby go zabezpieczyć. O, widzicie? Dobrze sobie wymierzyłam? Dobrze sobie wymierzam, no. I właśnie dlatego on jest fajny, bo on jest poręczny na jedną rękę, drugą można pisać i o to mi chodziło. Tylko to po prostu będzie bardziej, on mówił, że będę musiała bardziej przesuwać, zwiększać i tak dalej, no ale ja potrzebowałam coś takiego, że wiecie, wrzucę do torebki, ja w torebce nie chodzę, ale do walizki taką, co wiecie, nosicie laptopa i będę mieć to cały czas przy sobą, czy nawet z tym wyjdę, tak? Co tu mamy? Tu różne instrukcje, kabel. Także to jest, słuchajcie, to iPad mini. Mogłam w sumie to jeszcze wziąć, a to się wyrzuci, bo nie wiem, czy on jest rozładowany, czy nie. No i wiadomo, jak iPad, to ciężko byłoby pracować bez czego? Długopisu do niego. Długopisa. Więc tutaj ja to rozerwę. Pencil, tak się na to mówi? Pencil Pro. No i co też otwieramy, tak? Pod ten model, żeby wiecie, wszystkie funkcje najważniejsze śmigały, co trzeba. Tak go wysuwamy. To jest mniejsze, więc chodźcie bliżej. O. I jesteś, kochanie, mój mały w środku. Taki, wiecie, biały. O, nawet tu jest owinięty długopisik. No. I on podobno tutaj ten działa tak, jak gryzie papier, że tutaj o, ma takie coś, widzicie tą kreseczkę i że jak zbliżę, to on będzie się jakoś o, ładował. Synchronizuje się od razu. No dobra. Chowajmy te wszystkie papierki. A to się wsuwa. Muszę teraz obczaić jakieś różne aplikacje, na czym będzie mi się najlepiej prowadzić to, organizować, żeby jak najmniej ześwirować. No dobrze, odpalmy sobie go. To jest podobno najnowsza wersja z 25 roku.
Ustawię sobie polski. No i co, po prostu muszę tu wszystko poustawiać, nie? No, także to jest to. Jutro, jutro nie, <laughs> w ten. W piątek przyjdzie mi etui, to Wam pokażę, a tym po prostu muszę się pobawić. Pewnie trochę mi to czasu zajmie. No. I tak mam niewiele czasu, bo ile? Jakieś 40 minut i z Miłusią pójdę na spacerek. Także cieszę się, że właśnie taki komplet kupiłam. Mam nadzieję, że będę z tego zadowolona.